W poszukiwaniu szczęścia. Twoje usilne poszukiwania rozpoczęły się, gdy pojawiłeś się na świecie. Być może minęło wiele lat, zanim zdałeś sobie sprawę, że nieustannie czegoś szukasz, że czegoś ci brakuje. Czasami próbowałeś zapomnieć o swojej wewnętrznej pustce i zająć się innymi rzeczami. Przez kilka chwil udawało ci się wyprzeć z umysłu tę ciągle powracającą myśl. Wciąż na nowo rozpoczynałeś swoje poszukiwania. Nie jesteś jedyny. Być może w godzinach samotności obserwowałeś innych ludzi i zastanawiałeś się, czy oni również szukają czegoś, czego nie potrafią opisać. Niektórzy z nich wydawali się dużo szczęśliwsi i bardziej beztroscy niż ty. Niektórzy zdawali się znaleźć spełnienie w małżeństwie i w życiu rodzinnym. Inni wyjechali za granicę i tam nie wiesz, co się z nimi stało, ale wiesz, że zrobili tam karierę. Jeszcze inni pozostali w domu i odnieśli sukces. Gdy o nich myślałeś, przyszły ci do głowy następujące myśli. Ci ludzie nie są na etapie wielkich poszukiwań. Oni znaleźli swoją drogę, wiedzieli, czego chcą i osiągnęli to. Tylko ja jestem na ścieżce, która prowadzi donikąd. Tylko ja jestem ciągle na etapie wielkich poszukiwań. Być może tak było. Ale nie jesteś jedyny. Cała ludzkość wędruje z tobą. Wszyscy są na drodze wielkich poszukiwań. Szukają odpowiedzi na chaos, niemoralność i duchową pustkę, która gnębi świat. Cała ludzkość woła o zmianę, tęskni za bezpieczeństwem i pokojem. Epoka wielkiej niepewności. Mówi się, że żyjemy w epoce strachu. Historycy podkreślają, że niewiele było epok w historii, w których ludzkość była tak bardzo dotknięta strachem i niepewnością jak obecnie. Wydaje się, że wszystkie znane podpory zostały zburzone. Mówimy o pokoju, ale stoimy w obliczu ciągłej wojny. Opracowujemy skomplikowane systemy bezpieczeństwa, a mimo to wiemy, że go nie zaznamy. Wciąż wytyczamy nowe ścieżki, za każdym razem mówiąc, to jest właściwa droga, ale za każdym razem się mylimy. Wysokie wykształcenie i puste serca.
Wielu ludzi próbowało zaspokoić swoją wewnętrzną tęsknotę wolnością i edukacją. Pokładali w tym całą swoją ufność i myśleli, że wolność polityczna w połączeniu z edukacją doprowadzi ich do celu. Włożyli cały swój wysiłek w edukację. Przez pewien czas wydawało się to rozsądną drogą, ale dokąd ona zaprowadziła? Znasz odpowiedź. Jesteśmy jednym z najbardziej wykształconych społeczeństw w historii cywilizacji. Uczniowie naszych szkół wiedzą więcej o fizycznych prawach wszechświata niż największy przyrodnik w czasach Arystotelesa. Ale chociaż nasze głowy są przepełnione wiedzą, nasze serca pozostają puste. Niepoprawne odpowiedzi na ważne pytania. Rozejrzyj się wokół siebie. Widzisz teraz społeczeństwo, które cieszy się wolnością polityczną niespotykaną nigdzie indziej. Widzisz najwspanialszy system powszechnej edukacji, jaki kiedykolwiek stworzył człowiek. Niektóre kraje zazdroszczą nam wysokiego standardu życia, mówiąc zachodni styl życia. Mamy skomputeryzowaną i w pełni zautomatyzowaną gospodarkę, ale czy to nas uszczęśliwiło? Czy daje nam prawdziwą radość i sens życia, za którym tęsknimy? W rzeczywistości żyjemy w czasach wielu kryzysów. Musimy zdać sobie sprawę, że wszystkie nasze wysiłki nie wyprowadzą nas z poczucia niepewności. Mężczyźni i kobiety wydają miliardy na wróżby, dzięki którym otrzymują wyłącznie błędne i często niebezpieczne odpowiedzi na swoje pytania. Dlaczego nasze wnętrze jest puste? Codziennie słyszę od rodziców, że nie wiedzą, co się dzieje z ich dziećmi. Nie chcą się wysilać, chcą mieć wszystko gotowe. Rodzice nie zdają sobie sprawy, że ich dzieci są puste w środku. Dlaczego tak się dzieje? Ponieważ nie wiedzą, skąd pochodzą, po co żyją i dokąd zmierzają. Przypominają piękny samochód, który jest doskonały w każdym szczególe, ale brakuje mu paliwa. I tak rdzewieją z nudów. Mówi się, że ludzie w krajach zachodnich mają najwyższy odsetek nudy. Zauważamy to po tym, że mamy największą różnorodność obiektów rozrywkowych. Wielu ludzi stało się tak pustych i głupich, że nie potrafią nawet zadbać o rozrywkę dla siebie. Muszą płacić innym ludziom, aby móc się śmiać. To jest najgorszy rodzaj upodlenia. Nuda jest jednym z najbardziej wiarygodnych mierników własnej wewnętrznej pustki. Miernik jest tak dokładny. Jest tak dokładny jak termometr i mówi ci, jak puste jest twoje wewnętrzne życie.
Dlaczego nasze wnętrze pozostaje puste? Każdy z nas musi zdecydować, czym wypełnić swoją wewnętrzną pustkę. Próbowaliśmy wypełnić ją nauką, edukacją, lepszym stylem życia, przyjemnością i wieloma innymi rzeczami. Dlaczego pomimo wszystkich naszych wysiłków nie udaje nam się jej wypełnić? Biblia daje nam jasną odpowiedź. Nasz Stwórca stworzył nas, abyśmy byli Jego odbiciem. Bez społeczności z Bogiem, bez społeczności z Nim nigdy nie znajdziemy spełnienia i satysfakcji. Kiedyś Pan Jezus Chrystus powiedział nam, nie samym chlebem żyje człowiek. Ewangelia według Łukasza 4:4. Ale my nie zwracaliśmy na to uwagi i opychaliśmy się chlebem wszelkiego rodzaju, aż zachorowaliśmy od niego. Zaplanowany chaos. W naszym świecie wszystko jest pogrążone w chaosie, ale jest to zaplanowane zamieszanie, zgodnie z planem szatana. Biblia mówi nam, że szatan jest wielkim oszustem, wielkim zwodzicielem odpowiedzialnym za nasze wielkie samooszukiwanie się. Oszukał nas, byśmy uwierzyli, że rzeczy powinny się poprawiać, podczas gdy w rzeczywistości się pogarszają. Pomimo postępu nie rozwiązaliśmy podstawowego problemu ludzkości. Potrafimy rozszczepiać atomy i badać planety, ale nie potrafimy żyć razem w jedności i pokoju. Opracowujemy nowe, lepsze leki, ale nie wynaleźliśmy lekarstwa na naszą wewnętrzną pustkę. Nasze problemy są takie same jak te, z którymi ludzie zmagali się od zawsze. Wydaje się tylko, że stały się większe i liczniejsze. Kolejnym punktem jest prawda o nas samych. Prawdziwa historia człowieka obejmuje następujące fakty. Jego przeszłość jest naznaczona grzechem. Jego teraźniejszość jest wypełniona smutkiem i zmartwieniem, a w przyszłości czeka go nieunikniona śmierć. A gdy jest brak pojednania z Bogiem, wieczne potępienie w jeziorze ognia i siarki. Człowiek jest z natury pełen nienawiści, zawiści i chciwości i zazdrości. Ciąży na nim przekleństwo grzechu, dręczy go strach przed śmiercią. Jego twórczy umysł pozwolił mu zmienić wiele rzeczy, z wyjątkiem samego siebie. Pomimo oczywistego wielkiego postępu w naszym stuleciu, człowiek pozostał taki, jakim zawsze był, grzeszny i oddzielony od Boga, jak mówi nam list do Rzymian, 3 rozdział, 23 werset.
Grzech pozostał niezmieniony. Próbowaliśmy nadać mu inne nazwy. Umieściliśmy nowe etykiety na tej samej starej butelce z trucizną. Próbowaliśmy nazwać grzech błędem, pomyłką lub złym osądem, ale grzech to jest grzech. Próbujemy uspokoić nasze sumienia, ale dobrze wiemy, że jesteśmy grzesznikami. A rezultatami grzechu są nadal choroba, rozczarowanie, rozpacz i śmierć. Czy istnieje zatem droga powrotna, możesz się zapytać siebie w swoim sercu. Biblia Święta, Pismo Święte pokazuje nam w Słowie Bożym właśnie Bóg, bo Biblia to Słowo Boże, co tobie pomoże tylko jeśli ją czytasz. Biblia to Słowo Boże, co przed tobą leży, nic tobie nie pomoże, jeśli mu nie wierzysz. Biblia pokazuje nam, że Bóg jest święty i sprawiedliwy. Nie może Bóg tolerować grzechu. Grzech oddziela nas od Boga. Wywołuje gniew Boży przeciwko nam. Jeśli chcemy pojednać się z Bogiem, potrzebujemy czegoś więcej niż tylko poprawy naszej moralności. Nie możemy znaleźć drogi powrotnej do Boga przez lepsze zachowanie moralne. Nie znajdziesz drogi do Boga poprzez lepsze zachowanie moralne, ponieważ charakter człowieka jest zepsuty przez grzech. O własnych siłach nigdy nie będziemy w stanie żyć tak, jak oczekuje tego od nas Bóg. Pojawia się więc pytanie, co muszę zrobić? Od czego zacząć? Jak wrócić do Boga? Jest tylko jedna droga, która prowadzi z powrotem do Boga. Tą drogą jest Pan Jezus i możesz o tym przeczytać w Ewangelii Jana 14 rozdział 6 werset. Dlatego jest Boża reakcja na nasze poszukiwania. Pan Jezus Chrystus przyszedł, aby dać nam odpowiedź na pytania dotyczące grzechu, cierpienia i śmierci. Pan Jezus Chrystus jest wieczny i niezmienny. To jest odwieczny Syn Boży, druga osoba Trójcy. Bóg odwiecznie istnieje w trzech osobach: Boga Ojca, Boga Syna, Boga Ducha Świętego. I Pan Jezus jest właśnie osobą Boga Syna. I zdecydował przyjść, aby zareagować na nasze poszukiwania. Wiedział o tym już przed założeniem świata, że będzie taka potrzeba. Jest Pan Jezus taki sam wczoraj i dziś i na wieki. Możesz o tym przeczytać w Hebrajczyków 13 rozdział 8 werset, list do Hebrajczyków 13:8. Wszystkie inne rzeczy lub ludzie mogą się zmieniać. Chrystus się nie zmienia.
I znany kaznodzieja Billy Graham przypomniał taką historię, która go spotkała. Pamiętam, jak na jednym z moich spotkań podszedł do mnie alkoholik i powiedział: Panie Graham, jestem pewien, że jest trochę prawdy w tym, co pan mówi. Jestem gotów dać Chrystusowi szansę. Jeśli On wyjdzie mi choć trochę naprzeciw, powierzę Mu całe moje życie. Powierzę Mu całe swoje życie. I Graham kontynuuje to opowiadanie. Kilka tygodni później powiedział mi, że to było całkowicie niezrozumiałe. Za każdym razem, gdy chciał znowu pić, wydawało się, że ktoś go powstrzymuje. Jezus dał mu zwycięstwo. Pan Jezus Chrystus dał mu zwycięstwo nad uzależnieniem. Jest to cud. Nie każdy alkoholik tego dostarcza, ale on tego doświadczył. Nie każdy alkoholik tego doświadcza, ale on tego doświadczył. Wrócił do swojej rodziny i prowadzi teraz życie z Chrystusem. Kończy opowieść Billy Graham. Innymi słowy, zmienił swój sposób myślenia, nawrócił się. Jeśli chcesz iść do nieba i wieść sensowne życie, musisz uwierzyć Panu Jezusowi. Ja tego nie powiedziałem. Powiedział to Jezus. To nie jest opinia człowieka, to jest opinia Boga. Jezus powiedział w Ewangelii Mateusza 18:3: Jeśli się nie nawrócicie, nie wejdziecie do Królestwa Niebios. W ten sposób zażądał radykalnej zmiany nastawienia serca i uwierzenia Panu Jezusowi Chrystusowi. Zażądał radykalnej zmiany nastawienia serca w uwierzeniu Jezusowi. Nawrócenia od wiary w siebie do wiary w Boga. Biblijne nawrócenie obejmuje trzy strony tej samej rzeczywistości. Pierwsze dwie są aktywne, trzecia jest pasywna. Pierwsza strona nazywana jest upamiętaniem. Upamiętanie, pokuta, inne nazwy, uznanie się. Przestajesz wierzyć sobie, a zaczynasz wierzyć Jezusowi. Musisz uznać się przed świętym Bogiem za winnego przed Bogiem. W wyniku tego, że uwierzyli Jezusowi, Panu Jezusowi Chrystusowi, niektórzy w modlitwie wyznają Jezusowi Chrystusowi, że są grzesznikami i proszą Go o przebaczenie całej winy. Bóg wierzących w Jezusa uzdalnia do odwrócenia się od ich grzesznego życia bez Boga. Mówi nam o tym przecież pierwszy list Jana, pierwszy rozdział, 9 werset. Aby mogli rozpocząć nowe kroczenie przez życie z Jezusem. Druga strona tej samej rzeczywistości Drugą stronę tej samej rzeczywistości nazwać możemy ufnością. Przestajesz ufać sobie, a zaczynasz ufać Jezusowi. Zaufanie to świadome zwrócenie się ku Bogu, który nie może kłamać. Pokładasz ufność w Jezusie Chrystusie, który umarł zastępczo za ciebie i przyjmujesz Go jako absolutnie wystarczającego Zbawiciela w swoim życiu. Powtórzę drugą stronę tej samej rzeczywistości, dlatego że trochę tu mieliśmy hałasów po sąsiedzku. Drugą stronę tej samej rzeczywistości nazwać możemy ufnością. Przestajesz ufać sobie, a zaczynasz ufać Jezusowi. Zaufanie to świadome zwrócenie się ku Bogu, który nie może kłamać. Pokładasz ufność w Jezusie Chrystusie, który umarł zastępczo za ciebie i przyjmujesz Go jako absolutnie wystarczającego Zbawiciela w swoim życiu. W tym czasie, gdy przestajesz wierzyć w siebie, a zaczynasz wierzyć w Jezusa, Duch Święty dokonuje cudu odrodzenia. Faktycznie stajesz się nową osobą. To możesz przeczytać w drugim liście do Koryntian, 5 rozdział, 17 werset. To jest trzecia strona tej samej rzeczywistości nawrócenia. Poprzez Ducha Bożego Jezus Chrystus wkracza w twoje życie, czyni cię dzieckiem Bożym i nadaje nowe znaczenie twojemu życiu. Biblia mówi w Ewangelii Jana, 1 rozdział, 12 werset. Tym zaś, którzy Go, czyli Pana Jezusa, Słowo, tym zaś, którzy Go przyjęli, dał prawo stać się dziećmi Bożymi, tym, którzy wierzą w Jego imię, w imię Jego. Czy nie skorzystasz z tego teraz? Uwierz w Pana Jezusa, a będziesz zbawiony. Możesz też poprosić Pana Jezusa Chrystusa w osobistej i szczerej modlitwie o przebaczenie twoich grzechów i uczynić Go Panem swojego życia. Wtedy zrozumiesz, że w Jezusie znalazłeś dokładnie to, czego tak długo szukałeś. Tylko z Nim twoja tęsknota zostanie zaspokojona. On czeka na ciebie. Nikogo, kto do Niego przyszedł, Jezus Chrystus nigdy nie wyrzucił precz. Ty nie będziesz pierwszy.